Cześć, Agata Banach, witam Cię w miejscu, gdzie znajdziesz inspirację do odkrywania siebie w pełni. Dzisiaj chcę się z Tobą podzielić moim ostatnim doświadczeniem, które zmieniło mój sposób myślenia. Ale od początku. Styczeń, wiesz, był dla mnie takim miesiącem efektywności. Luty postanowiłam, że będzie miesiącem pierwszych rezultatów. trzydziestego pierwszego stycznia usiadłam z kartką, z moim kalendarzem i zaczęłam planować luty. Zaplanowałam miesiąc, tydzień, cały dzień. Byłam bardzo ambitna i podekscytowana. Już oczami wyobraźni widziałam, jak się będę czuła, jak to zrealizuję, co zaplanowałam. Jak zobaczyłam plan na pierwszego lutego, na poniedziałek, już czułam, jak dreszcz emocji przeszywa moje ciało i mówię, tak, to będzie super dzień. Już sobie wyobrażałam, że wstaję rano, zaprowadzam moje dziecko do przedszkola i oddaję się w wir działań. I z taką intencją poszłam spać. W nocy obudził mnie przeraźliwy kaszel mojego dziecka i rozgrzane czoło. O nie, jest chora. Rano zaczął się cały maraton chorobowy. Lekarstwa, masaże, inhila-, inhalacja, jedzenie, zabawa, czytanie. Uff. Wieczorem usiadłam nad moją listą zadań z tego dnia i lekko się załamałam. W tej całej szarpaninie zrealizowałam może jedno, dwa zadania z listy. W tym momencie jeszcze przypomniałam sobie o tym, że ostatnio moja córka chorowała przez dwa miesiące. Jeszcze w międzyczasie ja się rozchorowałam. I to już totalnie <laughs> mnie załamało. Ale oczywiście pojawiło się moje myślenie życzeniowe. Może jutro będzie się czuła lepiej. Może będzie spała w dzień, może uda mi się zrealizować te zadania, których nie udało mi się zrealizować w poniedziałek. Z taką małą nadzieją poszłam spać. Ta noc już była lepsza. Już moje dziecko nie budziło się tyle razy. Kolejnego dnia, czyli we wtorek, obudziłam się, z nową dawką entuzjazmu mówię, dobra, dzisiaj zrobię to. I poległam. We wtorek wieczorem, kiedy usiadłam i zaczęłam myśleć o tym, co się wydarzyło przez ostatnie dwa dni, poczułam, jak fala frustracji i bezradności po prostu mnie rozkłada. Poczułam się autentycznie ofiarą tej sytuacji. I ta gonitwa myśli, no teraz dwa miesiące nic nie zrobisz i znowu będą tylko inhalacje, masaże, lekarstwa, lekarze. Po prostu, aaa! Jak ja zrealizuję teraz swój plan? Jak ja będę realizowała moje pierwsze rezultaty?
Okej? Przypomniało mi się zdanie Churchilla. Wyrwało mnie trochę z tego amoku myślenia. Pesymiści widzą trudności w każdej okazji. Optymiści widzą okazję w każdej trudności. I takie, zaraz, przecież ja jestem optymistką. To skoro jestem optymistką, to jakiej okazji ja nie widzę w tej trudności? Czego nie widzę? Ta myśl zaczęła przeszywać mój umysł. Pewnie znasz takie momenty, kiedy doznajesz olśnienia albo usłyszysz pewne zdanie, które rozbija pewien schemat i nie daje spokoju, dopóki na nie nie odpowiesz. Odpowiedzi zaczęły przychodzić całkiem szybko. Pierwsze, odkryłam, że ta sytuacja uczy mnie determinacji w dążeniu do swoich celów. Czy ja jestem wystarczająco zdeterminowana, by robić to, co założyłam? Jako sprzymierzeniec determinacji przyszła biografia Madonny. Nie wiem, czy wiesz, ale Madonna była mistrzynią, jest determinacji i uporu w dążeniu do swojego marzenia. Chciała osiągnąć niezwykłą sławę i to jej się udało. Mimo tego, że nie miała niezwykłych zasobów, talentu do tego, by to osiągnąć. Ale to zrobiła. Dokładnie to było mi potrzebne, żeby sobie uzmysłowić, że traktuję chorobę mojego dziecka jako wymówkę do tego, żeby nie działać, nie robić. Druga rzecz, którą odkryłam, to to, że taka sytuacja uczy priorytetyzacji zadań w praktyce. Guru od zarządzania sobą w czasie i zadaniami mówią, najważniejsze są priorytety. Ustal, co jest najważniejsze i najpilniejsze. Prosta teoria, trochę trudniejsza w praktyce. A dzięki temu, że miałam <laughs> ograniczone zasoby czasowe i przez to, że musiałam się przełączać między opieką nad dzieckiem a zadaniami z listy, zaczęłam robić rzeczy najważniejsze i najpilniejsze. Od razu też mi się przypomniała książka Briana Tracy'ego Zjedz tę żabę, czyli najpierw zrób rzecz najważniejszą i najtrudniejszą, która da Ci satysfakcję, przyniesie sukces, ale też da poczucie tego, że wykonałaś większość pracy. I mimo tej długiej listy, jak zrobisz tę najważniejszą rzecz, to się okaże, że ona przynosi Ci najwięcej efektów. I tak przez te ostatnie dni rozpoczęłam promocję mojego dziesięciodniowego kursu online Odkryj siebie w pełni, z którą zwlekałam już od kilku tygodni. No, bo nie miałam czasu, bo musiałam jeszcze to dopracować, a teraz się zmobilizowałam i wiedziałam, że to jest najważniejsze i najpilniejsze i to zrobiłam. Przy okazji serdecznie Cię zapraszam do wzięcia udziału. Jest to bezpłatny kurs, który rozpoczynamy dwudziestego dziewiątego lutego. Poniżej znajdziesz informację, jak możesz się na niego zapisać. I trzecia rzecz, którą odkryłam, to to, żeby działać szybko.
Bo tyle, ile mamy czasu, tyle nam zajmuje praca. Kiedy mamy go mało, nasza efektywność wzrasta. Już kiedyś to odkryłam i tak samo jak rozmawiałam z moimi klientkami, że kiedy mamy dużo zadań, kiedy musimy się szybko przełączać, zmieniać lokalizację i robić dużo rzeczy, okazuje się, że jesteśmy efektywniejsi. Nie wiem, czy też to odkryłaś w swoim stylu działania. I ja dzięki temu odkryłam, że mogę pracować szybciej i efektywniej. A jak jest u Ciebie? Czy w myśl słów Winstona Churchilla jesteś pesymistą czy optymistą? Jak wygląda Twoja reakcja na sytuacje, które pojawiają się w Twoim życiu? Jakie emocje ona w Tobie wywołuje? Czy potrafisz wykorzystywać tę sytuację do pełni swojego rozwoju? Jestem bardzo ciekawa Twoich przemyśleń. Czekam z niecierpliwością na komentarze poniżej. Jeżeli podobają Ci się te nagrania i chcesz na bieżąco dostawać informacje o kolejnych, koniecznie subskrybuj mój kanał. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Agata Banach. Odkryj siebie w pełni i poczuj moc swojego spełnienia. Pozwól światu zachwycić się Twoim unikalnym talentem. Do zobaczenia wkrótce.